Muszę powiedzieć, że trochę jestem tak rozbestwiona, dlatego że ja dwadzieścia pięć lat spędziłam w korporacjach, gdzie ten ład korporacyjny jest świetnie poukładany. Są, są procedury, są kodeksy etyki, każdy wie, jak ma postępować w sytuacjach, które mogą gdzieś nie być jasne. I jest to poukładane, jest to egzekwowane, jest to sprawdzane. Natomiast no, mam świadomość tego, że nie w każdej firmie tak to wygląda, a jest to nieposiadanie odpowiedniego ładu korporacyjnego jest olbrzymim ryzykiem dla firmy. Ja zawsze powtarzam, jak nie wiesz, jak masz postąpić, to zrób sobie test pierwszej strony gazety. Czy jakby gazeta opisała na pierwszej stronie twoją decyzję, twoje działanie, które podjęłaś, podjąłeś, czy byłbyś z tego artykułu zadowolony? Jeśli nie, to znaczy, że coś nie działa, że to nie, nie tędy droga.